W rankingu Linkedin najbardziej pożądanych umiejętności umiejętność komunikacji jest na pierwszym miejscu. Jest z nami Wojtek, który za chwilę się Wam przedstawi, którego jedną z topowych umiejętności jest właśnie umiejętność komunikacji. Happy Dealer Podcast. Marta Rolnik. Agnieszka Ptasińska. Praktycznie. Merytorycznie. Z energią. Wojtek, jaka jest Twoja rola w organizacji? Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja na co dzień pełnię rolę test menadżera jednego z działu testów, jednego z naszych klientów firmy SEA. I na co dzień faktycznie zajmuję się głównie komunikacją, bo właściwie nie robię nic innego, tylko chodzę i rozmawiam, debatuję, analizuję jakieś procesy, więc moja praca faktycznie polega tutaj na, na, na gadaniu ostatnimi czasy. No, i to jest coś, czym się zajmuję, zarówno po, po stronie tutaj projektowej u klienta, jak i też w firmie, gdzie mam przyjemność prowadzić sprawdzenia techniczne dla osób, właśnie z testingu dla firmy SI, czy prowadzę też programy mentoringowe, gdzie dzielę się tą wiedzą nabytą przez ostatnie 12 lat. Więc tak, to jest faktycznie coś, co z czym żyje na co dzień. Wojtka poznałyśmy podczas kilku szkoleń i rzeczywiście, Wojtek, ty się wyróżniałeś tą niezwykłą umiejętnością komunikacyjną i zwróciłyśmy szczególną twoją uwagę na precyzję komunikacji, ale też na taką odwagę i gotowość w mówieniu swojego punktu widzenia, który z naszej perspektywy, ta umiejętność właśnie Stania przy swoim i też dzielenia się swoją perspektywą życzliwie, nieocennie jest rzeczą bardzo ważną, zwłaszcza na Twoim stanowisku. Ale ja też pamiętam to, jak podczas szkolenia rozmawialiśmy o tym, jak y, pamiętam Twoją uważność nawet na to, co my mówiłyśmy, że słowa naprawdę mają znaczenie, i ty y, pamiętam Ciebie też takiego wątku doskonalenia komunikacji. Słuchajcie, to co można zrobić, żeby może ten komunikat lepiej dotarł do ludzi? Jak ja mogę tutaj coś zmienić, żeby było jeszcze efektywniej? No bo jednak ta jakość komunikacji, y, którą dostarczamy od siebie, ale też do której zapraszamy osoby, z którymi y, współpracujemy, mocno się przekłada na współpracę. To ona idzie w dobrym kierunku, czy idzie szybko, bez przeszkód, no czy jednak idzie jak po grudzie. Tak, wiecie co, ja to też tak w tej chwili bardziej to obserwuję na co dzień z racji tej wspomnianej roli, że ja właściwie muszę się umieć dogadać zarówno z zespołem, jak też z osobami, które są kompletnie niezależne ode mnie, tak? a też współpracujemy z nimi na projekcie, jak i z tak zwaną górą, czy też z, z biznesem, więc to są różne poziomy, różne typy osób. Inaczej patrzą na, na pewne cele, które realizujemy mają inne wymagania, inne też sposoby komunikacji, raz te bardziej takie łagodne, raz te takie, tak zwane ostrzejsze. Mm, ale to też jest coś, gdzie do czego musiałem dojść. Musiałem się zorientować, że jest mi to w ogóle potrzebne. Ja w ogóle tak przyznam wam szczerze, że byłem tego typu osobą, która w technikum jak siedzieliśmy w grupie osób i, i ktoś musiał zadzwonić po pizzę, to ja bym ostatni, który by wziął telefon i w ogóle odezwałby się do drugiej osoby. Nie do wiary. E, więc ja unikałem tego bardzo um, i pamiętam taki moment przełomowy, to wspomnę jedną z takich moich pierwszych prac, którą miałem na, na studiach. E, zapisałem się do firmy, myślałem, że to jest WWF, e, a to była firma świadcząca usługi dla WWF-u, i polegało to na tym, że w takim przebraniu, może nie przebraniu pandar z takimi tabardami na klapce piesiowej, chodziliśmy od drzwi do drzwi do obcych osłów i cześć, słuchajcie, ratujemy świat, czy możemy tam się zapisać na. Na, na złotówkę dziennie, czyli 30 miesięcznie, tak? to jest mniej niż, niż, niż koszt gazety dziennie ta złotóweczka, więc czy nam pomożecie ratować świat i przez to, że ja odwiedzałem 200-250 mieszkań dziennie, tak, i różne osoby tam były, czasami nas psami szczuli, tak, dosłownie, czasami nas wpuszczali na herbatkę, raz mi staruszka pokazywała, że ma pszczółkę oswojoną, przy czym ta pszczółka wtedy spała, nie mi tutaj um, poprawiać, że ona się już nie obudzi, tak? ale to, to było też takie silne doświadczenie. Więc to też mnie tak nauczyło, że no dzień w dzień ci ludzie, ludzie trzeba gadać, rozmawiać, gdzieś tam brać to na siebie. Czyli ty zrobiłeś sobie taką szczepionkę, taką odporność tak. sobie budowałeś, tak, mały żeby mikro... się przełamać. Uh -huh. e, I faktycznie to też mi pomagało w pierwszej, drugiej, trzeciej pracy na, na kolejnych projektach, że właśnie te osoby, które. Wychodzą przez szereg, potrafią się gdzieś tam odezwać, potrafią trochę powalczyć o swoje, ale też i w, w imię jakości produktu, który wytwarzamy, czyli w imię zespołu, no to gdzieś tam bardziej dochodzą, tak? To znaczy mają wpływ też na to, coś, co nas otacza, na to, co też wytwarzamy, tak? Więc staram się ten warsztat cały czas gdzieś tam rozwijać, być też bardziej precyzyjny, bo czasami to, to aż się za bardzo rozkręcam. Natomiast no, widzę, że jest to potrzebne, jest to jeden z takich skili, który no, wydaje mi się stopowy. No to będę wspominaliście o nim o, na jednym z podcastów, tak? że to jest jeden z pięciu takich bardzo, bardzo ważnych. Więc widzę tu potrzebę rozwijania się i też staram się też przenosić to na zespół, żeby oni też ćwiczyli. Właśnie te, ten, ten rozwój, miękkiej, właśnie komunikacji. Mhm. A jakie widzisz takie najczęstsze problemy komunikacyjne w pracy? Czy na projekcie? Jak sobie z nimi radzisz? Mhm. A wiecie co, to też. Um... Ja bym tutaj podzielił na kilka takich obszarów, tak? bo ta komunikacja szeroko rozumiana w naszej branży, tutaj IT, ona jest na różnych poziomach, tak? Bo my się kontaktujemy zarówno e, gdzieś tam powiedziałbym, twarzą w twarz, tak? e, czy te czasy jeszcze sprzed pandemii, gdzie się faktycznie pracowało częściej w biurze, były głównie takie, ale też się kontaktujemy przez, przez jakieś komunikatory, tak? czy przez pocztę e, mailowo, tak. E, I problemy, które ja zaobserwowałem na no, tych różnych poziomach, to może taki kilka przykładów podam. No to mailowo na pewno nie odczytujemy tych emocji. tak? Zresztą na Teamsach czy na tych wszystkich mm -hmm. rozwiązaniach takich komunikatorowych też um, bardzo mi się podobają te tak zwane kropki nienawiści, tak? że tam jest ta kropeczka aż wystaje z tego maila i w sumie nie wiemy o co autor miał na myśli, no ale potem podejdziemy do tej osoby, słuchaj, ale mi tu nagadałeś, nagadałaś to mailowo, to się okazuje, że w ogóle nie było takiej złej intencji. Ktoś to napisał, jak mu przyszło do głowy, nie sprawdził tego, no bo kto ma czas, żeby, żeby sprawdzać to, co się pisze, tak? Od razu się wysyła kopię roboczą. No i to też takich prowadzi do takich niezrozumień, tak? Albo jak na przykład to takie podkładki, ja to nazywam, że, że ktoś napisze takiego maila, wiecie, na, na, na A4 doda wszystkich do kopii i wysyła w świat. Po pochron. Po pochron, tak. I, I wtedy się tak zastanawiamy, o co mu chodzi. Przed chwilą z tą osobą rozmawialiśmy. Wszystko jest mm. I, i idziemy zaraz się dopytać. Oni mówią, nie, to tak tylko wysłałem, żeby było ku pamięci. Nie? Mm. Można było po prostu powiedzieć. Też jest problem z tym, że czasami, no, nie każdy, znaczy ja z tym trochę walczę, bo jak słyszę, że ktoś nie miał, przeczytać, nie miał czasu przeczytać maila, to się zastanawiam, jakąś sobie tą pracę organizuje. Mhm. Ja sam pracuję na kilku e, skrzynkach e, zarówno firmowych, jak i klienta, jak i firmowa C, jak mam też swoją prywatne, czy swoją też firmową e, prywatną. Mhm. I mnie na przykład drażni, jak tam jest więcej niż jeden, e, niż, niż, niż pięć, na przykład 10 maili. Tak? Ja muszę mieć to wszystko poukładane w tych tych, żeby się od, odnaleźć. Jak nie jestem w stanie odpowiedzieć, to się za to po prostu nie biorę. Tak? Wrzucam sobie na kolejkę e, na później, a, a parę razy w ciągu dnia robię taki przegląd. Czy coś wpadło, bo tak? ten dźwięk taki jak mail wpada, to jest e, nurtujący. Więc też różnie osoby podchodzą do maili. Niektórzy lubią konkrety, tak? pewnie o tym będziemy jeszcze rozmawiać, jak wybieramy mm -hmm. komunikaty. Niektórzy lubią rozległe pisać. Ja swego czasu pisałem dwie wersje, jak nie mogłem wyczuć o, osoby, z którą współpracowałem. I była wersja skrócona, tak? a wersja rozległa to tam po prostu wszystko, do, co do szczegółu, co i jak, e, na czym świat stoi, żeby ktoś sobie mógł e, wybrać. Nie? Też pamiętam jakiego kierownika, który objął nasz zespół, to było tam parę film temu i powiedział na początku Wojtek, ty mi nie przychodzi do biurka, jak coś chcesz, napisz mi maila. No to co robił Wojtek? Pisał rozprawki, tak? Jak Wojtek pisał rozprawki, to przyszedł kierownik i powiedział, wiesz co, Wojtek, to jednak przychodzi do mnie do biurka. Nie mam, nie mam, czasu, więc to co myślę, to sobie, że też dobrze jest kontraktować w zespole, zwłaszcza jak jest nowa osoba, jak mhm. e, dokładnie jak my się komunikujemy, w jakich mhm. sytuacjach, jeżeli chcesz, nie wiem, rozwiązać problem takiej, takiej natury pisz maila, jeżeli chcesz zburzować dokładnie. podejść, mhm. tak, żeby to też było zakontraktowane, bo często mamy e, niejasne kontrakty na komunikację, jak nowa osoba przychodzi, stary zespół wie, a nowy yy, musi się domyślać, przez co też naraża się na wiele yy, FOPA. Mhm. Tak, te kontrakty, to, to ja bardzo to to też na tych wszystkich szkoleniach, yy, z którymi też, yy, w których uczestniczyłem u was, bardzo mi się to podoba. Ja też jak objąłem ten, ten mój dział yy, testów, bo to nie jest tak, że go zbudowałem od nowa, tylko ja po prostu przyszedłem, jak on już istniał, yy, to oprócz tego, że tam musiałem zbudować zaufanie, to też spisaliśmy sobie takie złote zasady, tak, mm. którymi się kierujemy. W ramach naszego działu Kła eee, i, i na co dzień. I to nam bardzo pomogło pewne, pewne sprawy po prostu ułatwić. Tak, jak ktoś nie wiedział po prostu co ma zrobić, to mógł do tej ściągawki sobie zajrzeć. Eee, co więcej, inne działy też zaczęły brać przykład, więc dla oh, mnie mm. eee, wartość jesteś do rol modelem, albo okay. jesteś jako dział w e, Myślę jako dział, bo wypracowaliśmy je wspólnie, więc <coughs> ja zawsze też tak będę do tego podchodził, że to nie jest tylko moja praca, ale mam też cały zespół ich zaufanie, ich pomysły, które też wcielamy, ja to na przykład promuję właśnie jak ktoś przychodzi z jakąś ideą, tak, porozmawiajmy, mm -hmm. zastanówmy się, spróbujmy to usprawnić, tak. Ale też powiedziałeś ciekawą rzecz, mm -hmm. że ty jak y, czegoś nie rozumiesz y, jakby w komunikacji, tak, czyli jakby masz wrażenie, że to jest kropka nienawidzi, to ty idziesz i wyjaśniasz. Tak. Czyli ja tutaj słyszę też, że sobie poradziłeś być może z taką, nie wiem, trudnością czy no, czymś, co się wydarza, tak, czyli ja mam mm -hmm. jakiś komunikat i czytam, że no nie wiem, ktoś jest na mnie zły, ale nie wiem do końca, czy on jest nam niezły. No to jedna ze strategii mogła być taka dobra, mhm. bo on jest dla mnie zły, no to ja mu odpowiem, wiecie, tak? Tak mu odpowiem, żeby on poczuł, że ja też jestem zła, jak to czytam. A ty idziesz i wyjaśniasz, tak? Albo się znaczy, dzwaniasz. Staram się wyjaśniać, bo mnie to zaraz nurtuje. Ja bardzo szybko działam, to znaczy staram się od razu to gdzieś tam w zalążku gasić, bo, mhm. bo ja nie wiem, o co chodzi nie chcę się domyślać, nie chcę sobie tam tworzyć jakiejś projekcji w głowie i wyobrażać sobie, co ta osoba miała na myśli, bo się nie dowiem, tak? Nauczyłem się, że takie wewnętrzne tworzenie scenariuszy, do niczego nie doprowadzi, bo większość z nich się nie, nie zrealizuje, tak? To jest hmm. tylko moje. I tu mnie może fantazję ograniczać, więc hmm. po co się mam zadręczać? Więc lepiej pójść i dowiedzieć się, jak, e, jak było. Często mam tak, że na przykład jedna osoba gdzieś tam w zespole nagaduje na drugą, tak? że ten mhm. czegoś nie zrobił, ta czegoś nie zrobiła i trzeba po prostu wziąć te dwie osoby, posadzić ze sobą i nagle potrafią rozmawiać, tak? Jest takie nawet nagranie, że są dwa psy, jak, mhm. jak mają bramkę, to strasznie tak. na siebie szczekają, tak, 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 tak. a jak brama się otwiera, to one się... Tak, no to, słuchajcie, to jest mój, mój chleb, taki, że faktycznie e, no, przynajmniej raz, dwa razy w tygodniu słyszę, że na którymś zespole ktoś coś powiedział, albo czegoś nie powiedział, albo ktoś się obraził. Ja nie będę z nim rozmawiać. Niech on sam do mnie przyjdzie, i mam potem takich <laughs> dwóch obrażonych, i, i trzeba ich po prostu posadzić. i No słuchajcie, no co poszło, nie tak, nie? Albo ten tam i tak dalej. Nie, i tu w, mm, różne techniki stosujemy, czy w ogóle. Daje, staram się dawać takie komfortowe e, środowisko, żeby każdy powiedział, co go boli, co by chciał od tej drugiej strony, tak i czy ta druga strona w ogóle rozumie, co się też do niej mówi, tak. Mm. E, no i jaki mają potem pomysł na, na przyszłość, jak tą sytuacją zaradzić. Nie? i bardzo często potem jest takie, wiecie, zbicie piątki i, i, i się tworzą jakieś fajne, e, fajne przyjaźnie. Ale tak sobie też myślę, wiecie co, bo takim najbardziej myślę. Punktem dotyczącym komunikacji, który mogłem Wam tutaj powiedzieć ze swojego środowiska, właśnie takiego testerskiego, to jest ta komunikacja, którą mamy na projektach, jeżeli chodzi o realizację zadań, tak? My, jako, też test, jako testerzy, tutaj, którzy no, sprawdzamy jakość dostarczonych produktów, oprogramowania najczęściej, skupiamy się na tzw. tak zwanych wymaganiach. Czyli na przykład przyjdziesz do mnie, powiesz mi, że ja bym chciała, żebyście mi stworzyli stołek, tak? no i powiesz, że ten stołek taki, taki powinien być. Nie wiem, mieć cztery nóżki, fajnie jakby miał oparcie, tak? czyli być może już wychodzi na to, że to nie jest stołek, ale jest krzesło, tak? więc już na tym etapie tej komunikacji musimy sobie to wyjaśnić. Zlecasz to nam jako firmie zewnętrznej. My to bierzemy do zespołu, tak? Ktoś tutaj bierze ten cały kontekst biznesowy, rozpisuje nam wymagania, czyli to krzesło musi mieć cztery nogi, fajnie, jakby były półmetrowe, oparcie i tak dalej. Takie szczegóły, parametry, czym się to krzesło powinno cechować. No i teraz deweloper musi przyjść, e, stworzyć to krzesło, tak? No i przyjdzie testy który sprawdzi, czy faktycznie to jest to, to krzesło w oparciu o, e, o te wymagania spisane. No i wyobraźcie sobie taką sytuację, że. To jest taki przykład, kiedy faktycznie wszystko mamy rozpisane i zakładamy, że każdy w zespole wie, co chcemy zrealizować, tak? te kryteria są jasne. No ale może przyjść do nas też klient tak i powiedzieć: No słuchajcie, zróbcie mi zamek. Nie? No i teraz, co sobie może pomyśleć, pomyśleć osoba, która jest odpowiedzialna za kontakt z klientem, która teraz idzie do zespołu? No słuchajcie, ma być zamek stworzony nie? i ma w głowie, powiedzmy, ten murowany. E, idzie deweloper, patrzy, kurde, zamek, fajnie, ostatnio mi się w drzwiach zepsuł zamek, no to zrobię taki zamek, który się w drzwiach nie psuje. Mm. Przychodzi tester, czy ta zamek i jest zdziwiony, czemu to nie jest zamek skałkowy do jakiejś tam, nie wiem, strzelby czy, czy jakiejś broni palnej. E, I w ogóle już odrzuca zadanie, bo, bo to nie jest zgodne z wymaganiami. E, jak my na tym etapie mamy problemy z komunikacją, czyli te wymagania są niejasne, tak? Mówi się o wymaganiach do... wymagań, właśnie, żeby były klarowne, kompletne, nie były dwuznaczne i tak dalej, no to my naprawdę możemy tu dawianki wytworzyć, nie? Ja teraz nie pamiętam książki, jeszcze jak studiowałem na, na Wydziale Zarządzania, ale tam był taki klasyczny obrazek, jak się wytwarza huśtaweczkę nie? I mhm. co chciał klient, co, co każdy pomyślał w zespole i na końcu w ogóle co, co, o czym myślał klient, i, i wychodziły bardzo fajne rzeczy. E, ławeczka na drzewie, ławeczka bez drzewa, opona, tak. lina. A to się też pojawia taki motyw. My też mhm. często w warsztatach czy w jakichś interwencjach dotykamy um, u osób, właśnie, które zbierają te wymagania klienta, dotykamy takiego obszaru, w jakiej ty jesteś roli do klienta. Czy ty mhm. Po prostu zapisujesz te potrzeby bez próby głębszej diagnozy i edukacji klienta. Mhm. Często staramy się właśnie rozwijać taką postawę doradczą, czy taką właśnie postawę ekspercką. My, my same się wyłożyłyśmy we współpracy z jedną organizacją, gdzie osoby uznały, że my jesteśmy ekspertkami za spraw mhm. budowania jakiejś technologii. A my chcieliśmy, żeby oni nam zbudowali jakąś prostą technologię, która nam ułatwi pracę z klientami, hmm. ale okazało się, że oni nas nie dopytali o ważne rzeczy, a, a my nie wiedziałyśmy, że to jest ważne, żeby im powiedzieć, bo w ogóle nie wiedziałyśmy, że coś takiego istnieje. Hmm. E e efektem było rozczarowanie po obu stronach, bo właśnie... Osoby, które z nami pracowały weszły w rolę po prostu wykonawcy y, pomysłów y, klienta i, i zabrakło tego y, właśnie tej, tej, do, tej doradczo eksperckiej postawy, w której ktoś mm. też mógłby nas trochę poedukować. Hej dziewczyny, tak to się nie robi. Nie? Oni zrobili dokładnie tak, jak my chcieliśmy, a my po prostu nie wiedzieliśmy, że to jest niemądre. <laughs> tak to myślę sobie też o tym, że wy, y, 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 pewnie nie tylko wy, ale my potrzebujemy budować tą, tą właśnie doradczą postawę i też odwagę do konfrontowania klienta z tym, że nie zawsze to co on mówi, no, ja mówię pewnie oczywistości w twojej branży, ale tak jak mówię, no miałyśmy trochę nieprzyjemne też doświadczenia, które nas sporo kosztowały. No bo jesteś taki zwrot, że po prostu niech pan mi zrobi tak, żeby działało. Ja nie o, wiem tam, najlepszy. nie mam czasu teraz na to, ja chcę, żeby ten mhm. system działał, żeby tu się klikało, żeby nam się faktury tutaj sumowały. Tak, to jest bardzo częste, częsty opis zadań, że ma działać, tak? ale nikt nie napisze, nie zdefiniuje, co to znaczy, że ma działać, tak? czy to znaczy, że mamy to włączyć, wyłączyć i to już jest działanie, hmm. czy coś się pod tym hmm. ma kryć. Tak? Taki myślę też klasyczny przypadek, słuchajcie, rejestracja nowego użytkownika w systemie. Tak? Ma działać. No to o czym my mówimy, że to ma działać, że faktycznie jak ja wyślę swoje, znaczy stworzę jakieś dane, tak, nie wiem, jakiś username, jakieś, jakieś hasło i, i nacisnę przycisk Zarejestruj i dostanę komunikat, że udało się tam zarejestrować, to to już jest to, że działa. Czy faktycznie pod tym się ma kryć na przykład jeszcze wysłanie maila z potwierdzeniem danych, tak? że hej, witamy Cię w naszym systemie. No bo to jeżeli to nie będzie zdefiniowane, no to, to potem przyjdzie klient i powie, ale to nie tak miało być. Nie? Tak. Mamy coś takiego w testingu, bardzo fajne, co też też sprawdzamy na rozmowach technicznych różnica między weryfikacją a walidacją programowania. Weryfikacja, czyli sprawdza, weryfikujemy czy ono działa faktycznie, tak? Czy jakieś tam standard, standard IT, nie wiem, włącza się wyłącza, tak, nie ma tych tak zwanych czerwonych błędów na na, na, na środku ekranu, tak, możemy się po niej poruszać, a walidujemy, czyli sprawdzamy, czy to jest faktycznie to, co chciał ten, ten użytkownik, ten odbiorca. Zabrakło. My no mieliśmy weryfikację, a nie mieliśmy y, walidacji mm -hmm. w tych naszych działaniach. Właśnie, bo jeżeli klient ma w głowie, że on chce w to wspomniane krzesło, tak, ale w jego głowie to krzesło to tak naprawdę, nie wiem, jest żółte, różowe prążki, a on tym nie napisał, a myśmy o to nie zapytali wcześniej, to może się okazać, że myśmy dowieźli krzesło, ale to nie tak, jak on chce. Tak. I odrzucamy projekt hmm. i, i w ogóle, co wy robicie z nami? Nasze pieniądze i zmieniamy firmy. Czyli tutaj powiedziałeś o takiej, jakby podsumowując do tej pory mhm. naszą rozmowę, ro, rozmawialiśmy o tych różnych dopasowaniach do komunikatu do odbiorcy. Mhm. Mówiliśmy o tych komunikacji w zadaniach, a jeszcze jest komunikacja podczas spotkań. Mhm. Tak. I tutaj są spotkania Tutaj temat rzeka, pewnie. Myślę, że temat rzeka, bo um, sam fakt, że robimy za dużą ilość spotkań, to też jest problem, tak, mhm. żeby robić spotkania dla spotkań, spotkanie wyjaśniające, podsumowujące, i, i tak dalej. Um, jest to też problemem, bo pewne rzeczy da się szybko załatwić, tak? Nie wiem, mailem właśnie wiadomością na kanale. Nie zawsze musimy e, robić te spotkania. Drugi problem to taki, że bierzemy wszystkich, tak? Weźmy 20 osób na to spotkanie i, i dwie osoby będą aktywne połowa nie będzie słuchać, druga połowa będzie robiła gdzieś tam jakieś rzeczy z bieżącego projektu, więc też nie będzie słuchać, tak. Trzeba, znaczy trochę z tym też walczymy, staramy się jakby zawężać to w codziennej pracy, żeby faktycznie niezbędne osoby były na tych spotkaniach, o ile faktycznie nie da się tego tej komunikacji zrobić, na przykład w formie pisemnej. Natomiast to sam, samo to, jak się te spotkania odbywają, spotkania bez agendy moim zdaniem w ogóle nie powinny się odbywa odbywać, no bo jak wiedząc, że mi ktoś rzucił spotkanie, chciał się do tego jakoś przygotować. Tak? Spotkałem kiedyś bardzo fajnego menadżera e, Damiana, który zajmował się działem, e, odpowiedziałem do dział programistów i on mówił, że on się czuje źle na takich spotkaniach, w ogóle stricte taki czerwony kolor osobowościowy, mhm. więc musi być konkret i, i ten. I jak nie dostawał agendy. To on czuł, że tracił czas, bo on chciał bardzo pomóc, ale nie wiedział jak. I on nie chce słuchać tego oh. wstępu, nie chce mm -hmm. słuchać o jakichś tam nie wiem, kto co robił wakacje, bo taki smutokich czy coś. On od razu sekund krety, bo on ma zaraz 10 kolejnych spotkań, on musi działać. Um, więc agendy bardzo pomagają, um, bo wtedy już, już na początku możemy powiedzieć: Hej, słuchajcie, ale to chyba nie jest do mnie adresowane, tak? Ja wam nie pomogę. Nie? Więc już możemy, już możemy to. Odrzucić i dobrze, jakby był jakiś moderator tych spotkań, tak? Czyli pilnujemy czasu, pilnujemy, czy my idziemy zgodnie z tą agendą, czy my się gdzieś tam nie rozjeżdżamy, bo tak ludzie mają tendencję. Sam się na tym łapię. Też mam czasem taką tendencję, że z jednego tematu mam trzy kolejne i jeszcze tu, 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 tu mm. bym chciał coś mm, dopowiedzieć, przeanalizować. A co robisz? Jakie masz może jakieś, nie wiem, prototypy, interwencje, właśnie jak ktoś mm. na przykład rozgaduje na spotkaniu? Eee, znaczy, jeżeli ja nie je moderuję, to staram się staram się grzecznie przypomnieć, że no, fajne to jest temat, to co mówisz, to nadaje no, się na kolejne spotkanie. Natomiast o, takie docenienie. Mhm. Tak, żeby też nie, nie ktoś nie odczuł, że, że, że ja go gdzieś tam uciszam, nie wiem, czy, czy jak to w Sejmie, wyłączę mu mikrofon, tak? Eee, I na kolejnym spotkaniu zaczniemy od kłótni. Eee, więc wolę gdzieś tam docenić i zaparkować na ten ten dalej albo poprosić o kolejne spotkanie, natomiast mamy tutaj eee, mamy konkretny cel, skupmy się na tym. Nie zawsze to działa, słuchajcie. Są takie projekty, gdzie faktycznie dużo się spotykają i to, co nam na przykład pomogło trochę tutaj zawalczyć o mniejszą ilość spotkań, to przeliczyliśmy to na pieniądze. To znaczy, wzięliśmy gdzieś tam menadżera projektu tak? i powiedzieliśmy: Słuchaj, bierzesz 20 osób na ten projekt, tak? średnie stawki, bo też nie mogliśmy ich ujawnić, to jest tyle, tyle i tyle. Godzina waszego spotkania to kosztuje na przykład kilkadziesiąt tysięcy, nie? Mm -hmm. I to kosztuje firmę no, do, do, dość sporo, i nagle się takie oczy otworzyły, kurczę, to może faktycznie lepiej się skupić na czymś innym niż na tym, że, że ludzie po prostu bezproduktywnie spędzają czas na tym spotkaniu. tak Bo jak mówię, najczęściej dwie-trzy osoby się gdzieś tam odezwą. Bardzo fajnego tutaj też poznałem Janka Scrum Mastera, który w tej chwili jest product managerem, odpowiada za produkt, który zaproponował na przykład specjalizację w ramach, w ramach zespołu, że jeżeli Cały projekt to jest właśnie 20 osób, ale wytwarzamy tam powiedzmy 5 produktów, to stwórzmy takiego ownera tematu, takiego właściciela tego tematu, który na przykład będzie chodził na spotkania w ramach zespołu i potem im tą wiedzę przekazywał w mniejszych spotkaniach. Tak? Czyli już na tym spotkaniu nie mamy 20 osób, tylko mamy po, po przedstawicielu e, danego, danego tematu. Jedno spotkanie główne, ważne, gdzie coś to omawiamy, a oni potem to niżej przekazują w zespołach jest to szybsze i bardziej wydajne na razie nam się sprawdza obserwujemy jak będzie jak będzie to dalej wyglądało ja myślę że właśnie ta świadomość celu może bardzo pomagać w hmm. trzymaniu dyscypliny czasowej i też tematycznej hmm. ja bardzo lubię taki zwrot czy ta rozmowa przybliża nas do celu spotkania tak. hmm. I często to jest taka łagodna interwencja, której na przykład typy analityczne, które idą tam bardzo głęboko i zaczynają, wiecie, w szczegół jakiś jakieś dramatyczne. Mm -hmm. Ach, bo to takie fascynujące, i my chcemy się czegoś dodrapać, ale to jest ciekawa interwencja. Tak samo, jeżeli, nie wiem, osoby takie, wiecie, nastawione na ludzi, gdzieś takie budujące relacje, za bardzo wchodzą właśnie w te, co u Twojego psa, co u Twojego tak. kota, to też może być taka życzliwa interwencja. Chociaż pamiętajmy, że te spotkania właśnie. O pieskach i kotkach też są y, ważne. Ja, w, w spotkaniach z USA albo z Francją, mam takie doświadczenie, że w agendzie mam wpisane czasami 5 minut rozgrzewki o hmm? pogodzie, i to jest normalnie zakontraktowane w agendzie. Ile trwa ta rozgrzewka dla tych, którzy muszą y, mieć tą, czy potrzebują mieć tą rozbiegówkę? I osobiście to y, bardzo, bardzo. Lubię. Dodatkowo myślę też o, o tym, co powiedziałeś, że ta ilość osób ma znaczenie. Jeżeli mamy 20 osób, to myślę sobie, że szanse na dyskusję merytoryczną są niewielkie, bo albo się będziemy przekrzykiwać, albo. Y Osoby, które mają, nie wiem, jakieś lęki trochę społeczne, mogą mieć poczucie, że, Boże, jak tu się dodrapać do tego głosu. Więc to też często ma znaczenie. A myślę, że to pytanie, okej, okay, czy moje spotkanie to jest półpochron? to też jest, myślę sobie, fajne, fajne pytanie weryfikujące, czy, czy na pewno tych wszystkich ludzi na tym spotkaniu też muszę mieć. Przejdźmy do błędów poznawczych. To jest tak jak napisałeś, temat mhm. rzeka też w komunikacji, jakieś jeden, dwa yy, yy, błędy, które ty zauważasz albo może się yy, mhm. sam złapałeś. Ja. Które wpływają na komunikację albo ją blokują. Tak, bo też dzięki wam wiem, że ich jest właśnie cała masa, więc nawet gdybym chciał wszystkie, o wszystkie tutaj omówić yy, i odświeżyć sobie szkolenie, to, to nie byłbym w stanie, natomiast takich kilka, które najczęściej się pojawiają, wiecie co? Yy, właśnie takie sobie dopowiadanie, taka projekcja, że ktoś mógł coś zrobić, tak? Albo że zachował się właśnie w ten sposób, bo wysłał maila, którego ja odebrałem, e, tak, a nie inaczej. Nie? I dla przykładu, jak jedziemy gdzieś tam autostradą i ktoś nas wymija, to my od razu wiemy do trzeciego po pokolenia wsteczkim, była jego matka, tata, i tak dalej. <laughs> a być może się każdy ma pieniądze na ten samochód. Tak, to pewnie ukradł. tak I że nie, nie dorobił się, bo. bo bo musiał grać, a tak naprawdę może się okazać, że ktoś jedzie po prostu, nie wiem, z żoną do szpitala, tak, mm -hmm. bo coś tam się wydarzyło i łapałem się na tym właśnie, żeby nie myśleć za bardzo o tym, co ktoś inny mógł mieć w głowie, tylko właśnie pójść i to wy... Wyjaśnić, tak? E, myślenie czarno-białe. To też coś e, opamiętam w pierwszej pracy, miałem taką szefową przez pewien czas, która zawsze mówiła, że my jesteśmy w czarnej, hmm? że nie dowiedziemy, jest masakra i w ogóle kurczę, ja tak mm. się ja świeżał wtedy po zarządzaniu, mówię, to jest ten kierownik, o którym ja czytałem w książkach, tak? To gdzie jest ten duch motywacja? Całe szczęście była druga kierowniczka z innego zespołu, która czasami nas przejmowała w zastępstwo. Ja I no słuchajcie, fajnie jest, pizza zamówiłam, damy radę, co się przejmujecie, jutro też jest dzień, tak? Roboty się nie da I zupełnie inne podejście, nie? Więc takie myślenie, wpadanie w takie skrajności, tak? Czasami. Mm, nie wiem, moja, tak? tak, moja praca jest też, tak? w ogóle beznadziejna, nie? Czyli też wszystko jest na nie i żadnych takich mm, pozytywów. Wyolbrzymianie umniejszanie, tak? Czyli na przykład umniejszam komuś zasługi. To się, często się z tym spotykam, nie? Że to co zrobił to takie pff, każdy by to zrobił, nie? O kurczę. E, najczęściej słuchajcie na, na rozmowie technicznej, jak się pytam dlaczego chcieli wybrać rolę testera, nie no przecież to proste jest, nie? Bo programista to robi trudną rzecz, a, a tester to tak każdy może z ulicy przyjść. No to będę na ten, na ten temat artykuł napisałem. E, Półtora roku temu w C. E, Podlinkujmy gdzieś. Jasne, jeśli bo można. bardzo chętnie. Najbardziej poczytnie, jak się okazało. I, i też, hmm. Ale też taki studzący zapędy, tak? że właśnie nie każdy może zostać tym testerem czy tym qa e, I żeby sobie wziąć do serca kilka uwag. Więc takie umniejszanie, a. a albo wyolbrzymianie, nie? że o, teraz to już wszyscy umrzemy, w ogóle taki, taki tutaj fail tak. na, na, na projekcie, nie damy rady, nie? Ja, ja, ponieważ czas nam się mhm. tego odcinka kończy, chciałabym przede wszystkim podkreślić kilka rzeczy, które usłyszałam od ciebie dzisiaj, też w innych spotkaniach. Po pierwsze, komunikacji nie da się nauczyć, to jest taki niekończąca się proces taki, hmm. historia, proces, że my się uczymy. i i samych siebie, i innych ludzi, i to też wybrzmiewa w Twojej postawie. Druga rzecz, Ty masz, yy, Wojtek, taką piękną rzecz, gdzie Ty masz włączoną ciekawość, Ty cały czas sprawdzasz, to jak to jest? Yy. Ja u Ciebie też nie usłyszałam na szkoleniach czegoś takiego, że nie da się albo to jest niemożliwe, tylko kurczę, jak to wdrożyć? Czyli ten taki, ta taka postawa pytająca, niewyrokująca, myślę, sobie, że w komunikacji. Ja też mam parę takich osób, z którymi kiedyś miałam takie poczucie, że ja się nigdy nie dogadam i jednocześnie. Właśnie, ja mogę wejść w to myślenie czarno-białe, nigdy się z kimś tam nie dogadam, a mogę sobie, e, właśnie przy dobrych wiatrach, mm -hmm. <laughs> sama stworzę, e, e, pomyśleć, to co ta, jaka jest jedna rzecz, która może mnie przybliżyć do tej osoby? Może ja właśnie podejdę i sprawdzę, bo ta kropka nienawiść. Mm -hmm. Temat komunikacji jest tematem rzekom. Na pewno do niego wrócimy jeszcze podczas naszych, e, e, czy oczywiście webinarów, warsztatów, które prowadzimy. I też podczas naszych kolejnych odcinków. A tymczasem bardzo serdecznie dziękujemy za przesłuchanie, towarzyszenie nam w tym odcinku i zapraszamy do takiej refleksji, z kim mi jest łatwiej, z kim jest czasami trudniej się komunikować, i co sprawia, że z daną osobą jest mi łatwiej, i co sprawia, że z daną trudniej. I jaka jest jedna rzecz, która jest po mojej stronie, jedna bezkosztowa, najmniejsza rzecz, która jest po mojej stronie, która może sprawić, że ta odległość mentalna, komunikacyjna też może być nieco mniejsza. Bardzo dziękuję. Dzięki Dzięki, Wojtek. Aga i Marta. Happy Dealer. Chcesz być na bieżąco z Happy Dealer Podcast? Zaobserwuj nas na Spotify, kliknij dzwoneczek na YouTube i zasubskrybuj nasz kanał.